Siemaneczko, siemaneczko widzowie, na moim kanale. Mogę wam powiedzieć, że wpadajcie na Zizo Klockomaniak, bardzo fajne wyświetlenie, robię paczkę z Lidla, przyszła i sobie otworzę. Jutro są święta, jak dobrze wiecie, więc fajnie. Zobaczcie, co my tu mamy. Otwieramy okienko numer 22, 23 i numer 21. No to zacznijmy od 21. Dostałem jeszcze prezencik od chrzestnego. A tu jest pierwsza czekoladka. Śnieżynka najprawdopodobniej. Właśnie są przygotowania u mnie w kuchni do dań właśnie na święta, więc fajnie. Numer 22. Jutro będzie ostatni vlogmas, więc fajnie. Pierniczek. I numer 23, a jutro ostatnie okienko. No niestety, jak to szybko mija. Ale za to, może ostatnie okienko, o, rękawica, może ostatnie okienko, ale tu będą się pojawiały sety, najnowsze moje prezenty i będę je recenzował, więc wpadajcie Zizo Klockomaniak, zmienię tą nazwę na Azji, ten, na klockowy Zizo. <laughs> Nie no, żartuję. Dobra. No i to na tyle. Jutro będzie o wiele, o wiele dłuższy vlogmas, ostatni, bo ostatni, no to postaram się 10 minut, chociaż właśnie ładuję sobie telefon, nie? Żeby było i mam nadzieję, że wam się spodobał dzisiejszy film. Króciutki, ale jest. A, no tak. Tu mam, mogę wam pokazać. W sumie to wam pokażę na nowym kanale z Lego, bo to was może to nie interesować. Ale są nowe, fajne zestawy. <laughs> Na przykład Luke pijący mleczko. <laughs> Bez zdjęcia, ale jest. No i sety inne. Polecam obejrzeć serial Mandalorian. No i tyle. Na razie, trzymajcie się, cześć.